Jeszcze rok temu wydawało się, że czas Toniego Kroosa na Santiago Bernabeu nieuchronnie dobiega końca i po 9 pełnych sukcesów sezonach Niemiec opuści Madryt latem 2023. Tymczasem kilkanaście miesięcy później 34-letni pomocnik przeżywa w stolicy Hiszpanii drugą młodość, stając się ponownie jednym z głównych liderów i najważniejszych elementów układanki Carlo Ancelottiego. Piłkarz, który wcześniej kilkukrotnie wypowiadał się o swoim przejściu na sportową emeryturę, najpierw przerwał tę reprezentacyjną, by raz jeszcze wspomóc swój kraj na nadchodzącym Euro, a następnie, będąc już w pewnym momencie graczem drugiego szeregu królewskich, stanął na czele swojej drużyny w walce o kolejne tytuły mistrzowskie, tak ten krajowy, jak i europejski w Lidze Mistrzów. A to wszystko w tym samym stylu, którym przez lata zachwycał całą piłkarską Europę i który uczynił go jednym z najlepszych piłkarzy swojego pokolenia. Jakim cudem zawodnik, który nie ma przecież wyjątkowej szybkości, siły, ani też widowiskowej techniki, dotarł na sam szczyt i jak to się dzieje, że pomimo upływu lat utrzymuje się na nim aż tak długo? Sponsorem kanału jest Fuksiarz.pl, który w ramach specjalnej oferty ZERO Ryzyka na start gwarantuje zwrot 100% stawki pierwszego zakładu do 50 zł w przypadku przegranej, a zwrócone środki można wypłacić od razu bez konieczności obrotu. Link do promocji w opisie filmu. Jeszcze ponad rok temu, w trakcie sezonu 22-23, nikt chyba nie zakładał takiego obrotu spraw na Bernabeu. Real stracił mistrzostwo na rzecz borykającej się z mnóstwem problemów Barcelony, a z Ligi Mistrzów został wyrzucony przez szalejący Manchester City Pepa Guardioli. Taki scenariusz sprawił, że głośno zaczęto kwestionować przydatność wielu piłkarzy, w tym przede wszystkim Toniego Kroosa, który jak kilka lat wcześniej w drużynie narodowej, tak i tu wskazywany był na jednego z głównych winowajców porażki. Zimą ubiegłego roku z ust szkoleniowca królewskich można było wyczytać, i to wcale nie między wierszami, że drużyna w nowym sezonie raczej nie będzie miała twarzy doświadczonych, ale i mocno wyeksploatowanych Kroosa czy Modricia, dla których Real miał już przecież gotowych odpowiednich następców. Nie dość, że Niemiec wchodził w ostatni rok swojego kontraktu w stolicy Hiszpanii, to na dodatek do Camavingi, Tchouaméniego i Valverde, którzy od początku sezonu 23-24 cieszyli się zdecydowanie większym zaufaniem Ancelottiego, dołączył Jude Bellingham, sprawiając, że oto na Bernabeu miała nastać nowa era, era, w której trudno było znaleźć miejsce dla dawnych weteranów. Kiedy kibice Los Blancos i pół piłkarskiej Europy z wypiekami śledziło doniesienia o hitowym transferze Anglika opiewającym na ponad 100 milionów euro, Kroos w swoim internetowym podcaście witał nowego kolegę z dużą dozą ostrożności, widząc w nim co prawda materiał na przyszłą megagwiazdę, ale jednocześnie przypominając, że stosunkowo niedawno bito już w Madrycie rekordy transferowe, sprowadzając piłkarzy, których kariera w tym mieście całkowicie hamowała, nawiązując w oczywisty Sposób do przypadku Edena Hazarda. Tym odważnym słowom towarzyszyły jednak także czyny, bo po tym jak w pierwszych 5 meczach królewskich Niemiec tylko dwukrotnie wybiegł w podstawowym składzie, od derbowej porażki z Atletico, w której zdobył honorową bramkę, praktycznie nie oddał już miejsca, a jego występ w pierwszym półfinałowym meczu przeciwko Bayernowi był prawdziwym pokazem dominacji i nawiązaniem do najlepszych czasów, z których przez lata pamiętać go będą kibice Los Blancos. A nie był to wcale pierwszy występ Kroosa w półfinale Ligi Mistrzów między Realem i Bayernem, bo między innymi dokładnie 12 lat wcześniej brał on udział w bliźniaczym pojedynku. Tyle, że wówczas zakładając jeszcze koszulkę tego drugiego klubu i pełniąc w nim nieco inną rolę. 22-letni Kroos w kwietniu 2012 był już jednym z najbardziej utalentowanych niemieckich rozgrywających i wielką nadzieją Bayernu, w którym zadebiutował już jako 17-latek, w tamtym czasie jako najmłodszy piłkarz w historii klubu. Między innymi dzięki jego występom i asyście przy golu Franka Ribéry'ego to Bayern w tamtej rywalizacji okazał się zwycięski i awansował do finału, wówczas jeszcze przegranego z Chelsea po rzutach karnych, ale kiedy rok później drużyna Juppa Heynckesa ponownie stanęła przed szansą zdobycia Pucharu Europy, tym razem dopięła swego kosztem polskiego trio z Dortmundu, mimo że sam Kroos z powodu kontuzji odniesionej w ćwierćfinałowym meczu z Juventusem nie zagrał w żadnym z ostatnich 4 decydujących spotkań, opuszczając też końcówkę sezonu Bundesligi. Bayern jako pierwsza niemiecka drużyna w historii sięgnął po potrójną koronę, ale nieobecność na finiszu rozgrywek nie była jedynym powodem, dla którego mimo bycia głównym filarem tamtego historycznego sukcesu, Kroos tak naprawdę nigdy nie doczekał się odpowiedniego uznania w swoim mieście. Jest w tym zresztą pewien fenomen, że ilekroć mówimy o Realu wygrywającym 3 razy z rzędu Ligę Mistrzów, o cudownej drużynie Bayernu z sezonu 12-13 sięgającej po pierwszy w historii tryplet, a czasem nawet o złotej reprezentacji Niemiec z 2014 roku, stosunkowo rzadko wymienia się w pierwszej kolejności właśnie nazwisko Toniego Kroosa. I tak też było w 2013, kiedy zamiast niego największe zachwyty wywoływali Ribéry czy Arjen Robben, których efektowne dryblingi i widowiskowe zagrania przykuwały znacznie więcej uwagi niż nudne, ale do bólu precyzyjne i kluczowe zagrania Kroosa. Co gorsza, pogląd ten podzielali także zarządzający klubem, więc kiedy rok później, także w walce o finał Ligi Mistrzów, królewscy wzięli odwet na Bawarczykach, demolując Bayern aż 5-0 w dwumeczu, Kroos do tamtej rywalizacji przystępował już ze świadomością, że jego licznik gier w barwach Die Roten za moment przestanie bić. Guardiola, który przejął Bayern ledwie rok wcześniej, przekonany o jego doskonałej wizji, inteligencji taktycznej i boiskowej decyzyjności, robił co mógł, byle tylko zatrzymać go w szatni. O jego pozostanie apelowały klubowe legendy na czele z Lotharem Matthäusem, ale w oczach prezesa Karla Heinza Rummenigge Kroos nigdy nie cieszył się większym uznaniem Także tym finansowym. Nie poszło zresztą wyłącznie o pieniądze czy o ogólny brak zaufania, ale też o nowy impuls, bo już jako 23-latek Toni miał na swoim koncie wszystkie klubowe trofea, jakich z Bayernem zdobył aż 10, w tym 3 mistrzostwa kraju, wygraną Ligę Mistrzów, klubowe Mistrzostwo Świata czy Superpuchar Europy. Na dodatek właśnie tamtego lata Kroos, któremu przed momentem wmawiano, że nigdy nie wzniesie się na poziom klasy światowej, został w Brazylii piłkarskim mistrzem świata. W dodatku będąc jednym z najlepszych złotych medalistów kadry Joachima Löwa, wybranym do jedenastki turnieju i wyróżnionym najwyższą średnią not spośród wszystkich graczy biorących udział w mundialu. Oczywiście najwięcej mówiło się znów o innych, o Thomasie Müllerze, o Manuelu Neuerze czy Mario Götze, który od roku był już klubowym kolegą Kroosa i to w nim na Allianz pokładano największą nadzieję. Mimo że Kroos za sprawą doskonałego występu na mistrzostwach wypłynął wreszcie na szerokie wody i stał się nazwiskiem globalnie rozpoznawalnym, to jednak nawet kwota transferu, jaką wyłożył na niego Real, pokazuje, że wciąż podchodzono do niego jako gracza solidnego, ale nie gwiazdy światowego formatu. Mimo znalezienia się w pewnym momencie jedną nogą na Old Trafford, ostatecznie za kwotę 30 milionów euro, z dzisiejszej perspektywy śmiesznie niską, został piłkarzem Realu Madryt, który od początku miał na niego nieco inny pomysł niż Bayern. Na ławce królewskich trwała wówczas pierwsza kadencja Carlo Ancelottiego, z którym Kroosowi dane było wtedy popracować tylko przez jeden sezon, ale zastępujący go Zinedine Zidane, sam grający lata wcześniej na podobnej pozycji, okazał się największym fanem talentu Kroosa, potrafiąc docenić wszystkie jego atuty, dotąd albo na pierwszy rzut oka niewidoczne, albo zbyt mało widowiskowe, by przykładać do nich większą wagę. Względem Bayernu w Realu Kroos musiał nieco ustąpić roli frontmana drugiej linii, przesuwając się w głąb pola, będąc częściej ustawianym w trójce na pozycji defensywnego pomocnika. Jego zwrot ku lewej stronie środka pola, na której stał się absolutnym światowym numerem 1, miał związek z przyjściem do klubu kolejnego lata Casemiro, z którym Kroos do spółki z Luką Modriciem stworzył niepowtarzalne trio, jakiemu przez długie lata nie była w stanie dorównać żadna inna druga linia na świecie. W ciągu całej dekady na Bernabeu Kroos powtórzył z Realem to, co wcześniej osiągnął w Monachium, wygrywając wszystko, co było do wygrania i to wielokrotnie, w tym 4 razy triumfując w najważniejszych klubowych rozgrywkach świata. Niemiec przez lata pokazywał i wciąż pokazuje, że w świecie piłki, w którym oko kibiców cieszy przede wszystkim szybkość, przebojowość czy bajeczna technika, a przede wszystkim liczby bramek i asyst, rzadko docenia się coś tak niepoliczalnego jak piłkarską inteligencję.
Coś, w czym Kroos nigdy nie miał sobie równych. Jego umiejętność czytania gry i dostrzegania możliwości idealnego podania na długo przed jego wykonaniem zapewniały Los Blancos kolejne tytuły. Od wygranych już na starcie przygody z Realem klubowych Mistrzostw Świata, w których został królem asyst wybranym do jedenastki roku UEFA, przez kolejne wygrane Ligi Mistrzów i tytuły krajowe, mimo że znów wszystkie oczy zwrócone były wtedy na Cristiano Ronaldo, Garetha Bale'a czy Lukę Modricia. Jednak Zidane, u którego to Kroos był najczęściej grającym piłkarzem z pola, wiedział doskonale, że to jego niesamowita umiejętność podań i inteligencja prezentowana w każdym zagraniu jest prawdziwym kluczem do kolejnych sukcesów drużyny. Dość powiedzieć, że w tamtych latach, ale i dużo później Niemiec był absolutnym numerem jeden, jeśli chodzi o liczbę stwarzanych sytuacji, a od sezonu 13-14 przez 10 kolejnych długich lat jego dokładność podań ani razu nie spadła poniżej 90%. Mówiąc wprost, Real miał piłkarza, który na boisku niemal zawsze podejmował właściwą decyzję, przez co niemal w ciemno można było zagrywać mu piłkę, mając niemal stuprocentową pewność, że zrobi z niej użytek. Tyle, że wszystko co dobre kiedyś się kończy i do takiego też momentu, przynajmniej jak się wówczas wydawało, doszła jego przygoda w Madrycie. Dwukrotne odpadnięcie z Ligi Mistrzów już w pierwszej fazie po wyjściu z grupy z Ajaxem w 2019 i Manchesterem City w 2020 roku było pierwszym objawem zadyszki, jaka dopadła Real pod koniec ubiegłej dekady. Mimo to Kroos raz jeszcze był w stanie pomóc Realowi w zdobyciu kolejnej Ligi Mistrzów w 2022 roku, ale kiedy niespełna 12 miesięcy później zimą ubiegłego roku wznosił swój szósty puchar klubowego mistrza świata, stając się graczem z największą liczbą trofeów w historii tych rozgrywek, mało kto wierzył, że kolejny sezon rozpocznie znów jako piłkarz Realu i że w ogóle go rozpocznie. Już od kilku lat bowiem Niemiec dość otwarcie mówił o planach zakończenia swojej przebogatej kariery, tymczasem nie dość, że jej końca nic nie zapowiada, to na dodatek Kroos dał się namówić na wznowienie gry dla reprezentacji, z którą pożegnał się przecież po Euro 2020. Niemcy jako gospodarze Mistrzostw Europy w 2024 roku od lat nie są w stanie nawiązać do osiągniętego przed 10 laty Mistrzostwa Świata, kiedy prowadzeni m.in. przez Kroosa nie dali szans swoim rywalom na brazylijskim mundialu. Nic dziwnego, że Julian Nagelsmann, który pół roku temu objął stery w kadrze Die Mannschaft, zwrócił swoją nadzieję w kierunku dawnych weteranów, w tym właśnie pomocnika Realu Madryt, który natychmiast po powrocie do kadry pokazał, że ta może mieć z niego wciąż ogromny pożytek, gdy w marcowych meczach przeciwko Francji i Holandii na swoją pierwszą asystę po powrocie potrzebował dokładnie 7 sekund, dorzucając w drugim meczu kolejną, Także na wagę zwycięstwa. Swoje zdanie na temat piłkarza przeżywającego swoją drugą piłkarską młodość zmienili nie tylko w jego ojczyźnie, ale także na Bernabeu, gdzie Carlo Ancelotti, jeszcze rok temu sugerujący swojemu weteranowi konieczność pogodzenia się z nadejściem nowego pokolenia, dziś nie szczędzi zachwytów, opisując, jak ważnym ogniwem stał się w ostatnich miesiącach. Niemiec w niewiele ponad rok z piłkarza zużytego stał się niezastąpionym, przed którym drzwi do nowego kontraktu i nowej drużyny, jaka buduje się w stolicy Hiszpanii, wydają się wciąż stać otworem. I tak naprawdę nikt nie wie, gdzie wisi jego poprzeczka, bo w przeciwieństwie do wielu innych graczy, Kroos wciąż w wieku 34 lat utrzymuje się na absolutnym topie nie ze względu na warunki fizyczne czy wyjątkowe zdrowie, a pomimo upływu lat, bo za swój atut, jeszcze kiedy jako 23-latek zdobywał swoją pierwszą Ligę Mistrzów w barwach Bayernu, uczynił nie szybkość, a boiskową inteligencję. I tu wciąż nie ma sobie równych. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o Tonim Kroosie w Realu Madryt. Czy zasługuje on na kolejny kontrakt i jeszcze jeden sezon w barwach królewskich? Oraz co sądzicie o nim w kontekście nadchodzącego Euro i siły reprezentacji Niemiec? Napiszcie o tym w komentarzu, a tymczasem pełnoletnim widzom przypominam o promocji partnera kanału firmy Fuksiarz.pl, a wszystkich was zachęcam do obejrzenia kolejnego odcinka na tym kanale.